Wjechaliście, oczywiście, wiesz, wszyscy się pytają, o co, o co chodzi i kim jest ten człowiek, że, że go chcecie tutaj.
Moim bardzo dobrym przyjacielem.
No dobrze, no ale twój bardzo dobry przyjaciel to nie powinien być przez przypadek w cywilnym szpitalu?
Działam z polecenia adepta Ordo Xenos.
Aha. No.
Cisza. Tak charakterystyczna cisza. Aha.
A. No dobra, zrobili mu miejsce na sali. Kapłan techniczny, medyk szybko się nim zajął. Obskoczyły go, wiesz, serwoczaszki, z, podając jakieś specyfiki, dragi ujarzmiające ból i uśmierzające ból i tak dalej. Generalnie facet odpłynął i zaczęli się nim, zaczęli nad nim kombinować.
Mhm.
Dosyć mocno. Podkręcać mu, wiesz, coś tam, ten, grzebać w nim i w ogóle.
Jest tu jakiś poważniejszy sprzęt komunikacyjny, którego można by było użyć?
No nie byłoby problemu, jesteście w jednostce wojskowej, powiedzmy.
No to wiesz, to tam proszę, żeby mnie wprowadzono do sprzętu komunikacyjnego i chcę się połączyć z Rupertem.
Mm. Okej. Okay. Znowu poprosiłeś pułkownika o przysługę. Co prawda zaczynają się kończyć u niego przysługi, ale, ale no, no połączył cię z tym zakolitem.
No to wiesz, no to mu streszczam całą sprawę.
Mhm.
Mówię mu, że to wygląda, no cóż, coraz gorzej. I mam wrażenie, mówił, że jest ich mniej niż, więcej niż pięciu, mniej niż dziesięciu, ale dokładnie nie wie, ale obawiam się, że to może być coś o wiele poważniejszego niż nam się z początku wydawało. No i przydałyby się jakieś drobne posiłki, jeśli mamy się tym zająć.
Mhm. No dobrze. <clears throat> Rupert zatem... Yy...
Ale streszczam mu, wiesz, to wszystko, czego się dowiedzieliśmy do tej chwili. Powiem, powiedziałem mu, że żeśmy odnaleźli jednego z agentów
Mhm.
w strasznym stanie. Wiesz, że go po prostu, no, żeśmy stamtąd wynieśli, bo on może nam powiedzieć więcej informacji, coś nam powiedzieć więcej, a póki co no jest na stole operacyjnym.
No.
No tak. No generalnie, generalnie tak, no zdało się to na tyle poważne, a tym bardziej, że macie odratowanego agenta, a skoro ten agent był tam przetrzymywany i tak zmaltretowany, to prawdopodobnie oni mogli coś z niego wyciągnąć.
Co on na to wszystko?
Tak, taką informacją się dzieli Rupert. I że wy musicie bardzo na siebie teraz uważać.
Możliwe. Mhm.
Bo jeżeli coś z niego wyciągnęli, to wiedzą, że, że ktoś ich kazał szpiegować. A jeżeli ktoś ich kazał szpiegować, yy, to prawda może nie wiedzą, że to wy, ale będą bardziej czujni.
Dlatego mamy, mam zamiar nie podejmować, mamy zamiar nie podejmować żadnych akcji do chwili, w której, no cóż, nie przybędzie coś poważniejszego.
A on powiedział tak, porozumie się z przełożonymi i jak coś, to dam wa, da wam znać. Tak?
Tak, zaraz, zaraz przyjdzie tych dwóch Space Marinów i zrobią porządek.
Nie no, Astartes, Astartes są zajęci, oni infiltrują to podziemne miasto, podobnież. Tam, tam poszli.
Zresztą mamy na orbicie ten, jak to, Deathwatcha, barkę desantową. No a poza tym jest samym Barista pewnie też siedzi jakiś, ktoś tam siedzi jeszcze.
Mm.
Że tak powiem, bardziej z naszych.
<laughs>
No ci z Deathwatcha uznali, że dwóch Adeptus Astartes w zupełności wystarczy, żeby zabić wszystko, co się na tej planecie rusza i... No właśnie. Więc to tyle, jeżeli o nich chodzi. Co...
Ale wiesz, może, że tam jest jakiś przełożony inkwizycji, czy coś takiego.
No jest. Tylko to jest ten, który Ruperta wysłał.
Aha.
Mm.
To jest jego szef. No on się zajmuje typowo, wiesz, obcymi, tak? <clears throat> No. E...
A no i Rupertowi mówię, że oni chcą do czegoś wykorzystać obcych, ale po wstępnej rozmowie, to znaczy mógł odpowiadać tylko tak lub nie,
Mhm.
nasz e, akolita e, i nasz, nasz agent, a odpowiedział coś, że o obcych, ale o najpopularniejszych obcych nic, więc nic mi nie powiedział. Powiedział, że na pewno nie orkowie, na pewno nie nasi, nasi y, beżowi przyjaciele, ani Eldarzy.
Tyranidzi.
Mm. No cóż. Jest jeszcze kilka ras pomniejszych. Albo, albo jakaś hybryda.
Tak. Pytałem się o najpopularniejsze. Albo co? Powtórz jeszcze raz.
Albo jakaś hybryda.
Trudno powiedzieć. W każdym razie będziemy się tym musieli na pewno zająć. Mm, dobra.
Jakieś, jakieś wytyczne, rozkazy, rady.
E, po rozkazy będziecie się musieli poczekać. E, ja generalnie porozumiem się ze swoimi przełożonymi i dam wam znać, tak?
Mhm.
E, kiedy wszystko będzie wiadome.
Dobra. Mhm.
E,
To my zostajemy, podajemy mu... To jest szyfrowane połączenie, co nie?
hmm.
Tak.
No to podajemy mu, gdzie, gdzie jesteśmy.
No on chyba się domyśla, skąd my, skąd my gadu, gadu, gadu.
Tak, tak. W sumie jak żeście się łączyli, to, to wiesz, zapowiedziano, że połączenie stąd.
Nie, ale wiesz, my nie siedzimy w bazie. Chyba. Normalnie. Co nie?
E, to znaczy nie, jeżeli łączyliście się, wiesz, z tamten, kodowane w ogóle, to, to siedzicie w bazie wojskowej. O, tylko tym jest droga.
No właśnie. No, właśnie mówimy, że gdzie można nas spotkać poza bazą.
A, no tak.
No. W razie czego.
Mhm.
Bo ja się udam jeszcze do pułkownika, jak zajdzie chwilę, mu podziękować bardzo
<clears throat> Mhm.
za to, co zrobił. Już po, poinformowaliśmy adepta Ordo Xenos, akolita Ordo Xenos, że o wszystkim.
Mhm.
I go, bardzo go przepraszam, że za problem, który musiałem mu sprawić.
Nie ma problemu, szczerze mówiąc. Większym problemem teraz są ci nowo nadesłani yy, zastępcy, których mają już solidnie, wiesz, po dziurki w nosie.
Aha.
No, dobra. Yy, to ja bym proponował yy, na tyle skończyć. pięć godzin żeśmy grali.
Mhm.
Spoko.
A akurat tutaj uciąć będzie dobry wątek na kolejną sesję, gdzie już dostaniecie rozkazy konkretne.
Mhm.
No i będzie wszystko wiadomo.
No.
Czyli za tą sesję dwieście pięćdziesiąt, tak, Mel?
Tak. No to ja poproszę e, fellowshipa.
Chwilę, chwilę, ja wam to prze... Co?
Ja poproszę fellowship.
Aha. <clears throat>
Bo już mam zebrane.
dwieście... No tak, bo ty, yy, za pięćset to było.
Ile mam X P K? Ile X P K?
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt. Dobra, to ja sobie zapiszę.
Mhm.
O, tu najlepiej. O, to sobie zajrzę później na historię czata, to będę wiedział, jutro sobie uzupełnię.
Juri ci tak czy siak zapiszę.
Mhm.
Nie bój. Czego tam choczesz?
Nie, kumpel do mnie pisze. Elo, elo, trzy dwa zero.
Lol. <laughs> To cię pięć stów wyniosło, Mel, tak?
Tak. pięćdziesiąt mi zostało.
No. No ale masz wreszcie fellowshipa na czterdzieści jeden.
Bio.
To jesteś jaki wygadany, kurde.
Mhm. Normalnie jak śpiewak.
A ten od razu do ludzi z bronią, no nie.
Co?
A ten od razu do ludzi z bronią, widzisz.
<laughs> Wiesz, bo posłuchaj, ja sobie pomyślałem tak. Ja sobie siedziałem jeszcze przed sesją. Kurwa, trochę tego ekspeka w, w tej postaci wpadło, co nie? Fakt, że nie grałem nią, ale wpadło, no to kurwa, skoro jest asystentem, no to już parę trupów kurwa ma na koncie i to nawet nie parę, tylko tak by brakowało rąk, palców u wszystkich stóp.
Mhm. No, galancie. <laughs>
No to człowiek, który kurwa zabił, wiesz, na koncie ma ileś tam kobiet, mężczyzn, dzieciaków, no kurwa nie może być normalny, no.
Mhm.
Sorry, wybaczcie.
<laughs>
No to trzeba jemu powiedzieć, kiedy ma przestać mordować, no.
No chyba, że to jest asasyn na zasadzie Leona zawodowca. A.
Tak, ale on też był popierdolony. Na swój sposób.
Yy,
Tylko że Leon nie zabijał kobiet i dzieci, a ja, a moja postać mm, na pewno musiała takie robić.
Tak, jest mniej wybredny.
No dokładnie, więc no, jemu trzeba wyraźnie powiedzieć, nie, tego nie wolno zabijać.
<laughs> Stary, stój. Spokojnie. No tak.
Zwłaszcza, że przed chwilką już tam trzech rozwalił, co nie?
Mm.
Trzech czy czterech? Trzech, no.
no nieważne.
Mel, właśnie, ty jeżeli chcesz pomyśleć nad takim bardziej tankowaniem, to naprawdę na szczerze zainwestuj w toughness.
Wiem. Teraz będę zbierał na to.
Za kolejnym wykupieniem podniesie ci się bonus z toughnessa, a przez to i...
Mm.
Mm.
I zbieram na, na tego, zaraz wrócę.
Zaraz będę. Wejdzie.
I zbieram na Karapasa.
Mhm.
Już wtedy trzeba będzie przebić dziesięć, żeby mi uszkodzić.
A no właśnie.
Jakbym
Przynajmniej dziesięć, co jest bardzo dużo. Mm. Dobra. Kończę nagrywać. Nie.